Bankomaty Euronet pojawiły się w każdym polskim mieście. Polacy chętnie wypłacają z nich pieniądze, wiedząc, że nie będą musieli płacić prowizji za wypłatę gotówki, jak dzieje się to w przypadku innych bankomatów w kraju. Dziś okazuje się, że Euronet zmienia limity. Bankomaty Euronet zmieniają limity zgodnie z doniesieniami portalu Business Insider Polska. Firma Euronet wprowadza zmiany w wypłatach z bankomatów. Od dziś klienci mogą się spodziewać, że na monitorach pokażą im się limity, których wcześniej nie widzieli. Bankomaty Euronet pozwalają nam wypłacić przy jednorazowej transakcji 1000 zł. Wcześniej limit ten wynosił 4000 zł. Od dziś klienci bankomatów Euronet, chcąc wypłacić więcej niż 1000 zł, muszą wykonać kilka transakcji, w zależności od tego, ile pieniędzy jest im potrzebnych. Dlaczego pojawiła się taka zmiana? Odpowiedzi na to pytanie udzieliła Ewa Miziołek, dyrektor marketingu i wsparcia sprzedaży Euronet Polska. Z uwagi na znaczne wzrosty wartości jednostkowej wypłaty gotówki w ostatnich miesiącach wprowadziliśmy w części naszych urządzeń tymczasowy limit jednorazowej transakcji w wysokości 1000 zł. Euronet podjął taką decyzję dla dobra klientów. Limit został wprowadzony, by zapewnić jak największej liczbie klientów dostęp do gotówki w sieci Euronet, dodała Ewa Miziołek dla portalu Business Insider Polska. Dzięki zwiększonym limitom, według sieci Euronet, więcej klientów będzie mogło wypłacić pieniądze z jednego bankomatu. W przypadku dużych wypłat w jednym miejscu często inne osoby nie miały możliwości wypłacenia gotówki. Bankomaty Euronet jako jedyne w kraju nie limitują ilości pieniędzy, które jednego dnia mogą wypłacić klienci. Business Insider Polska jest zdziwiony taką decyzją, wskazując na inne popularne są w Polsce praktyki, takie jak mBanku. Kinga Rulka-Wojciechowska z biura prasowego mBanku przekazała dla Business Insider Polska, klient może sam ustalić swój dzienny limit na wypłatę gotówki z bankomatu. Jego maksymalna dzienna wartość wynosi 500 tysięcy złotych, minimalna oczywiście 0 złotych. Limit wypłat ustanawiany jest ze względów bezpieczeństwa. Źródło: Radio Z. Następny artykuł.